Cześć, z tej strony Impostora, to jest podcast Tsunami z Wanny. Podcast o kompleksach, zmianach o sto osiemdziesiąt stopni i milionie pomysłów. Szczerze, myślałam, że to już za nami, że już zła passa minęła, ale jednak wracamy dzisiaj do korzeni, bowiem ja rozpoczynam nagrywanie, klikam start, a za moim oknem e, słuchaj! Tu, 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 tu. Także takie historie tylko u mnie, ale wróćmy do meritum. Założę się, że na pewno każdy z Was słyszał o serialu Ranczo. I pewnie niejednokrotnie oglądaliście ten serial, śmiejąc się, czy tam ekscytując jakimiś wydarzeniami. Na pewno nie tak jak ja. Rozumiem, jakby ja jestem bardzo ekspresywna. Stety lub niestety mój bratanek ma to po mnie. Też wychodzi z pomieszczenia, jak jest jakaś mocna scena w filmie, bo jakby nie można usiedzieć w miejscu. Ja też wolę sobie nagle zrobić herbaty, prawda? Popcorn trzeba, przecież się skończył, czy coś takiego. Na przykład jest tam taka scena i to chyba w filmowej wersji, kiedy mafia napada na wieś, a jak Kusy zginie, co będzie z Lucy? Co z nią będzie? Na szczęście Lucy miała granat, bo gdyby nie to, to Bóg wie, co by się stało. Ale najbardziej fascynującą osobą nie jest tak naprawdę Lucy. No dobra, Amerykanka na wsi radzi sobie. To jest dobre na początek. Ale dla prawdziwych koneserów, kojarzycie Klaudię? Co to jest za persona? To jest osoba, która przeżyła tyle metamorfoz, że to jest po prostu niemożliwe. Przecież przez ile ona religii przeszła, to jak to Piotrek powiedział, mieć taką jedną kobietę w domu, to jakby tysiąc. I to prawda, bo moją taką ulubioną sceną jest moment, kiedy ona nagle przez wieś, mając wyrąbane w opinię, niesie taki dzban, bo ona jest teraz hinduską. Było w ogóle dla mnie fascynujące, że jak ona może być teraz kim chce i wiecie, mała Daria na to patrzyła i mówi, ja chcę być jak ona! I oczywiście, że chciałam, no bo przecież ona była wszystkim, wszystkim. Była bizneswoman, była mecenaską sztuki, końcowo żoną wójta, wcześniej córką wójta, także gdzieś tam zawsze w polityce była. <laughs> W ogóle została psychologiem, ale zanim coś mi się kojarzy, że była też dziennikarką. Próbowała naprawdę wszystkiego, jakby było widać to, że ona się angażuje w stu procentach w tą rzecz, że jak już na przykład stwierdziła, że będzie tą hinduską, no to nagle wszystkie ubrania wet, bo ona będzie miała ich piękne szarfy i materiały na sobie i w ogóle. Albo jak była tą bizneswoman, to nagle miała okulary. Co ciekawe, wszystko zmieniało się też dzięki jej nowych chłopakom, no nie? Miała punka, no to też wygląda jak punk. Jak był to jakiś taki religijny gość, no to też była nagle bardzo wierząca. Także to się zmieniło jak chorągiewka i to pokazuje, jak my, młodzi ludzie, wisi za mną flaga dariowości. Swoją drogą naprawdę ją uszyłam ostatnim razem i nawet nagrałam, słuchajcie, nagrałam etap tworzenia. Chciałam wrzucić naprawdę ze szczerego serca, chciałam się pochwalić, jak mi wyszło. I Instagram mówi, a, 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 I nie wiem dlaczego. Ja wrzucam ładny filmik, mówię dzień dobry, dzień dobry, oto on, naprawdę się starałam, a Instagram mówi mhm, to ja dźwięk zmienię z obrazem, tak żeby wyglądało, jakbyś podłożyła dźwięk, ale tak chujowo, dobra? I ja wtedy mam takie ach, no i nie dałam, ale zobaczymy, może mi się to uda ugrać, bo naprawdę to zrobiłam ładnie. Nawet dałam efekty. Mhm. I nawet melodię. Także ja wiem, że właśnie wypadliście z kapci, że to tak jakby nie ja, ale spokojnie, spokojnie, to stara ja. Po prostu nowy format i może się z nim oswoję. Ostatnio też <laughs> zainstalowałam na chwilę, dosłownie dziesięć minut TikToka, bo chciałam sprawdzić jedną rzecz. Słuchajcie, ja stwierdziłam, że ja jestem za stara dla TikToka. Ja rozumiem, że tam ludzie dużo, dużo starsi ode mnie robią kariery i w ogóle, ale mnie to przerasta. To jest jakiś taki format, jakiś jeszcze vlogaski, to bym mogła strzelić, no nie? Myślę, że bym, jakbym miała wenę, to naprawdę dobrze by to wyszło, ale te efekty, te jakieś challenge, to ja jestem już stara rura chyba. Mentalnie, ja w ogóle dzisiaj Margaret do mnie przyszła i chciała się coś dowiedzieć i ja mówię, to było lata temu, ja miałam osiemnaście lat wtedy. Ile to było lat temu? I nie umiałam się doliczyć, ile ja mam teraz lat. Także rozumiecie, ja jestem w jakimś takim wieku, że niby to już młody dorosły, ja się czuję, jakbym miała osiemnaście lat, ale w głowie już TikTok, ho, ho, za stara. No i jak żyć? No i jak po prostu żyć? Ale wracając do tego Rancza, powiem Wam, że towarzyszyło mi na tyle w moim życiu, że ja pamiętam, że ja sobie wyrwałam zęba oglądając Ranczo. I teraz uwaga, bo to nie są proste rzeczy. Najpierw Wam może określę, jaki jest mój stosunek do zębów, krwi i tym podobnych. Dla nieco wrażliwych przyciście sobie dźwięk i za chwilę włączcie. Ja uwielbiałam wyrywać zęby. Ja nie wiem dlaczego, po prostu sprawiało mi to taką dziką satysfakcję. Tak samo jak robienie ludziom zastrzyków. No, ludzie drodzy, jakby praca pielęgniarki polegała tylko na zastrzykach, ja bym była pierwsza. Pamiętam, jak lata temu dowiedziałam się, że jest taki zawód jak pielęgniarka. Znaczy, wiedziałam, że jest zawód pielęgniarka, ale nie wiedziałam, że są studia dedykowane. Pamiętam, że spotkałam się z oburzeniem, że co ty myślałaś, że pielęgniarki się bierze tak z łapanki? I szczerze mówiąc, niemal tak, tylko trochę inaczej, bo mi się wydawało, że pielęgniarka nie potrzebuje studiów, a to dlatego, że ona jest chodzącym aniołem. Ona po prostu wie, jak pomóc ludziom. Ona ma wspierać na duchu, pomóc lekarzom. Jest taką dobrą duszą tego miejsca. Wydawało mi się, że ona po prostu to ma we krwi. I byłam w takim ciężkim szoku, że są studia, które są bardzo ciężkie i ja szanuję wszystkie pielęgniarki i pielęgniarzy również, ale wow! Może powinnam być stomatologiem, nie wiem. Nie wiem, czy taką satysfakcję sprawiałoby mi wyrywanie zębów komuś innemu, ale wiem, że moim planem na życie, jeśli mi nie wyjdzie moja wizja artystyczna, <laughs> jest to, że ja, i pamiętam, że ja to bardzo randomowo postanowiłam, nie wiem, chyba w czasach gimnazjum, jak usłyszałam, że to jest dobrze płatna praca, a ja stwierdziłam, że będę mogła mieć słuchawki na uszach i będę mogła słuchać książek, więc zawsze jakaś to rozrywka i produktywnie spędzony czas. Tworzenie zębów. Takie wiecie, protezy, jakieś tam implanty. Okazało się, że można chyba zrobić szkołę policealną z tego, czyli nawet studiów nie trzeba mieć i można ludziom robić zęby. Mam nadzieję, że też złote, Bo co to za człowiek bez złotego zęba? Mój dziadek miał srebrny ząb na przykład. I jak powiedziałam o tym mojej mamie, to ona mówi, że ja to wymyśliłam, ale naprawdę miał od zawsze i ludzie nie zwracali na to uwagi. Ale jak on się uśmiechał, to ten blask nie bił jakby od tego, że miał pastę marki Colgate, tylko dlatego, że miał ten srebrny ząb. I mnie to fascynowało od dzieciaka, bo jak do tego doszło? Pewnego dnia wstał i mówi, hmm, zrobię sobie srebrny ząb. A co mi tam, na bogato, niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. I poszedł do dentysty. Ten dentysta mówi, wie pan, jest taka możliwość, mój szwagier sprowadza złoto i srebro gdzieś tam z zagranicy. I tak po okazjonalnej cenie mogę panu zrobić srebrny ząb. Co pan na to? I mój dziadek, o, fajnie, biorę. Nie wiem, tyle pytań już niestety się nie dowiem, ale no nie powiecie, że to nie jest fascynujące, więc ja bym sobie robiła te super ząbki, zarabiała miliony i życie byłoby piękniejsze. Czy byłabym spełniona? No nie wiem, ale zawsze to jest jakaś opcja zapasowa. Więc fascynowało mnie to wyrywanie zębów i ja nigdy nie umiałam doczekać. Nie wiem, czy wam też rodzice tak mówili, ale mi zawsze mówili, no poczekaj, aż wyrośnie ten drugi i wtedy wyrwiesz i nie będziesz wyglądała jak kanar. A ja bardzo chciałam <laughs> wyglądać jak kanar, ewidentnie. To nie jest kanar, kasownik. Będziesz wyglądać jak kasownik. Kanar to jakby blisko, blisko. <laughs> No i ja zawsze to tam szarpałam jak nienormalna, bo to mi sprawiało dziką satysfakcję. Ja zawsze przychodziłam z takim zębem, taka zakrwawiona, wiecie, nie? Jak wampir po prostu. Haha, mamo, mam zęba! A to znaczyło, że przyjdzie wróżka zębuszka. A jak przyjdzie wróżka zębuszka, to albo przyniesie kasę, albo pieski czał-czał. Pieski czał-czał, moi drodzy, to była najlepsza rzecz świata. Miałam całą kolekcję i potem jak już Hanka była taka całkiem spora, że już wiedziała, że nie można jeść takich rzeczy, to jej je dałam i chyba już zaginęły, chyba już nie istnieją. Ale pieski czał-czał na zawsze w moim sercu. I żeby było ciekawiej, miałam taki osobny pojemnik z Egiptu, porcelanowy, z faraonem i z takim złotym rantem. Moja siostra pojechała do Egiptu, jak byłam mała, i mi przywiozła. I od tamtej pory stwierdziłam, że wróżka zębuszka będzie czuła się prestiżowo, jak będzie właśnie brała ząb właśnie z takiego pudełeczka. I powiem Wam, że ja go chyba nawet nadal mam, bo stwierdziłam kiedyś tam w moim mózgu, jak mi zęby przestały wypadać, na szczęście, tfu tfu, to stwierdziłam, że moje dzieci, co ja chcę, ale będą miały pojemniczek z Egiptu na swoje zęby. Bo czymże jest dzieciństwo bez takiego pudełeczka? Czy to nie brzmi jakby luksusowo? Otóż brzmi. Tak więc sam fakt wyrwania zębu nie jest taką innowacją w moim życiu, ale to, w jaki sposób ja leżałam na wersalce, to wołało o pomstę do nieba. Jak ja bym była rodzicem, to ja bym chyba siebie przywiązała do kaloryfera i po prostu zostawiła tam. Bo przecież ja wchodziłam wszędzie tam, gdzie nie można było. Jak diabeł nie wiedział, co robić i nie mógł tam wleźć, to mówił, dobra stadnik, idź, proszę, zapraszam, to jest twoje miejsce. Więc wyobraźcie sobie wersalkę taką starego typu, no to jest rok powiedzmy dwa tysiące siódmy. Ona jest przy ścianie, każdy siedzi na takim <laughs> jakby pierwszym piętrze tej wersalki. Nie, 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 ja Absolutnie. Oglądając Ranczo trzeba być jakby ponad to. Więc ja leżałam jakby na tym oparciu, ale na tej węższej stronie, czyli to miało jakieś dwadzieścia centymetrów i mała Daria stwierdziła, że to jest idealne miejsce do leżenia. Jak dobrze wiecie, ja zawsze stwierdzałam, że miejsce do leżenia jest super świetne. Tak raz spałam na biurku u brata i potem spadłam z tego biurka, bo się obróciłam, ale to w ogóle nie jest istotne. Ale jak ja sobie pomyślę, że moje dziecko będzie tak leżeć, no nie, ja się na to nie zgadzam. Ja bym musiała mieć oczy dookoła głowy i jeszcze w dupie i wtedy może bym stwierdziła, okej, zapewnię mu bezpieczeństwo. Moje geny są bardzo złote, bo umiem podnosić rzeczy stopą, szybko zasypiam i w ogóle naprawdę myślę, że powinny tych <laughs> część genów, przynajmniej połowę, odziedziczyć po mnie, ale te spanie w takich dziwnych miejscach i włażenie wszędzie, no nie wiem. Mam ambiwalentne odczucia. Generalnie ja zawsze siedzam jakoś dziwnie, nie? Na przykład teraz, jakbyście mnie widzieli, wyglądam jak Sułtan Sulejman Wspaniały, bo siedzę na tym super krześle, co niby się klęczę, ale oczywiście, że rzadko na nim klęczę. Nogi mam na tej mniejszej poduszce i tak jestem jakby w pół szpagacie, ale trochę jak żaba. I jest też fajnie i jest mi wygodnie, ale zazwyczaj w ogóle nie używam krzeseł i siadam na podłodze. To jest bardzo wygodne. Gustik się śmieje, że po prostu w przedpokoju zrobi mi specjalną ławkę dla mnie, ale jakby to jest w ogóle daremny trud, nie? Bo ja i tak jej nie użyję. Użyję ją w porywach dwa razy w moim życiu i to będzie koniec. Przecież pufa, którą mamy w przedpokoju, ma lat milion. Przyrzekam milion, może milion dwieście. Tutaj zdania są podzielone, ale usiadłam na niej dwa razy. A nie, przepraszam, <laughs> usiadłam na niej kilka razy więcej, bowiem nie wiem, czy u Was też tak jest. Ale u nas Margaret tego pilnuje jak nie wiem. A więc, mianowicie, jak się czegoś zapomni z domu i się już wyjdzie, <gasps> nie wzięłam wody. No i wracasz po tą wodę i mówisz, mam wodę, mogę już iść? I wychodzisz, ale zanim wyjdziesz, musisz usiąść w przedpokoju, podnieść nogi do góry i policzyć do dziesięciu. Ja nie wiem, skąd to się wzięło, ale po prostu od dziecka matka mnie pilnowała, żebym tak robiła. I ja tak robię do tej pory i jakby to jest normalne. Ostatnio oglądałam też Koreankę, w sensie pierogi z kimchi. U mnie w domu się mówi na nią Koreanka, bo tak często ją oglądam. I powiem Wam, ona też coś takiego zrobiła, w sensie, że musiała coś tam zrobić i też policzyć do iluś tam, zanim wyjdzie. Więc ja nie wiem, może to jest po prostu takie śląskie. Ale skąd Margaret wzięła śląskie zwyczaje? No nie wiem. Podzielcie się ze mną, czy Wy też macie takie historie, w sensie, czy u Was też się tak robi, bo ja czasami mam wrażenie, że jestem z półmagicznej rodziny i czasami ten list z Hogwartu gdzieś się po prostu zgubił. A ja dalej czekam w świadomości, że jestem, powiedzmy sobie to prosto w twarz, wiedźmą. No ja jestem, no. W ogóle miałam problemy z kolanami, jak dorastałam. Wbrew pozorom rosłam szybko, nie? Abstrahując, że odrosłam od ziemi na metr sześćdziesiąt trzy, no czyli jakby nie jakoś kolosalnie, to miałam podobny moment, że rosłam szybko. Nikt tego nie potwierdził, wzrost też nie, ale co ja tam wiem, prawda? No i chodziłam na takie specjalne prądy na kolano. No i mi wtedy powiedziano, że <clears throat> po turecku to ty siedzieć nie możesz, bo masz wtedy duże ciśnienie w kolanach. I wiecie, mnie to tak, że tak powiem, obeszło, ale teraz powiem Wam, że z premedytacją siadam po turecku, żeby mieć gdzieś wreszcie wysokie ciśnienie. Okazało się, że jestem niskociśnieniowcem. W ostatnim czasie cały czas mam fest niskie ciśnienie. Wstaję z bólem głowy, muszę wypić kawę, bo inaczej po prostu no, no nie jestem w stanie w ogóle funkcjonować.
I nawet poszłam do lekarza. O dziwo, poszłam do lekarza i mówię, dzień dobry, generalnie to sprawa maluje się następująco. Mam wysokie ciśnienie w kolanach i oczach, <laughs> żeby było śmieszniej, prawda? Ale niskie ogólnie, jakby jak żyć, jak ja to mam wypośrodkować? Musi być złoty środek. Ta kobieta do mnie mówi, a jakie ma pani ciśnienie? A oczywiście zrobimy badania. Zrobiliśmy badania, wszystkie wyszły perfekcyjnie. I ja mówię, i co? Ona, no, taka pani natura, a poza tym w pani wieku to jest bardzo dobre ciśnienie. Nawet sportowe, a ja, <laughs> bo wiecie, mój związek ze sportem jest taki, że ja bym najchętniej jeździła na jakąś ścianę wspinaczkową albo na parki linowe, no takie rzeczy, no ja jestem taką wszą na grzebieniu, ja nie usiedzę i ja bym najchętniej się powspinała, ale najbliższa ścianka jest bardzo daleko, więc może jak się przeprowadzę, będę miała trochę bliżej, bo to jest w Bytomiu, a Bytom jakby jest troszkę daleko, troszkę się to nie kalkuluje i nawet śmiem twierdzić, że Bóg nie jest przekonany co do tego pomysłu, żebym chodziła na siłownię, bo, uwaga, ostatnio byliśmy, pojechaliśmy aż w ogóle do Zabrza. To nie są proste rzeczy, to był wyścig z czasem. No dobra, może nie z czasem, ale wiecie, to było rozplanowane, to była koncepcja, idziemy na siłownię. Podobno, chociaż nie wiem, bo mnie w końcu nie wpuścili. Ogromna sala kinowa, a w niej jakby można sobie pedałować chyba, albo coś tam biegać. W każdym razie coś robić i oglądasz filmy Disneya. Czy to nie brzmi jak mój mokry sen? Otóż brzmi, dlatego chcieliśmy tam pojechać. Ale pani, ja mam wrażenie, że nas oszukała, ale nie wiem. Nie poszłam też do innego smarta, żeby się dowiedzieć, bo jest taka opcja, że można pójść pierwszy raz z osobą za free. Pierwsze wejście jest za darmo, ty tworzysz tam konto i potem możesz sobie jakby wykupić cały karnet. A jako, że ja nie byłam na innej siłowni niż Tytan, no swoją drogą polecam, no to kurczę, no chciałam zobaczyć, jak to jest. No i jakby wyszło na to, że ona powiedziała nagle, a już nie ma tej oferty, nie? Ściana za nią obklejona tą ofertą, milion ulotek. Z tą ofertą strona mówi, że jest to, ona nie, nie ma już czegoś takiego, nie, w ogóle nie istniało takie coś. No i myśmy lekko zbulwersowani, bo już któryś raz, kiedy umawialiśmy się na tą siłownię, żeby w końcu pójść, tacy zmarnowani, sprawdzimy, ile kosztuje jednorazowe wejście, no bo wiecie, no, no jak już jesteśmy, ale okazało się, że kosztuje kolosalnie dużo. Jedno wejście w ogóle się nie opłaca, to że opłaca mi się bardziej kupić karnet za miesiąc i zobaczyć, czy mi się to podoba, ale końcowo zrezygnowaliśmy. I powiem Wam, że myślicie sobie, że jesteście młodzi, pełni wigoru, nadziei, inspiracji, marzeń, że po prostu świat należy do Was. Potem budzicie się w Castoramie i nagle taki mikrofon mówi: drodzy klienci, zamykamy nasz sklep o dwudziestej pierwszej. Zapraszamy Państwa do kas. Widzimy się jutro o siódmej rano. Miłego wieczoru. Powiem Wam, że tak się wkręciliśmy po tym jakby nieudanym evencie sportowym w Castoramie, że bujaliśmy się między tymi alejkami, jakbyśmy byli co najmniej w Luna Parku, nie? Takie były emocje, wiecie, wybieranie kolorów, tutaj miedziany oranż, a tutaj tropikalna zieleń, a może po prostu biały, no nie wiadomo, nie? Jakby tyle opcji, że nas to tak pochłonęło, że byliśmy ostatnimi klientami Castoramy i tak sobie myślę, że dorosłe życie. Zastanawiam się w ogóle, czy ja jestem gotowa na takie rzeczy. Bardzo ważny wybór. Kolor ścian to naprawdę, ho, ho, to już nie jest to tamto. Wróćmy do tego Rancza jeszcze na sekundę, już naprawdę już nie będę Wam ględzić. Ciekawostka jest taka, i ja to odkryłam przez przypadek, grupa muzyczna Super Duo Jola i Pietrek to jest moja ulubiona grupa muzyczna. Przyrzekam, znam wszystkie piosenki. Jakbyście się zastanawiali, na przykład widzieli mnie w sklepie i ja tam sobie coś nucę, to na tysiąc procent to jest właśnie ten zespół. To mój Batman, mój Romeo, on jest lepszy niż wideo. Kiedy bierze mnie w ramiona, to ze szczęścia prawie konam. A część dalsza jest lepsza, bo z nim to nawet na klepisku, w głodzie i o suchym pysku. Coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Byle mnie przytulił jeszcze. Przyrzekam, to mi tak siada w głowie, że to jest niemożliwe. Co ciekawe, chciałam znaleźć tą piosenkę na Spotify. Wydaje się to proste, otóż nie jest. Ani tabun dzikich koni. Po prostu nie ma. Ale za to okazało się, że linie melodyczne serialu mają swoje nazwy. I na przykład jest linia melodyczna Narzeczeni Klaudii. No czy to nie jest wspaniałe? Ja tego nie zauważyłam, a oglądam to tysiąc razy, znaczy teraz już zauważam, bo już jakby wiem. Więc może i wy zauważycie, że w tych scenach, gdzie są ci nowi chłopcy od Klaudii, to jest ta sama melodia. I to jest w ogóle taki, mm, taki smaczek. Naprawdę to jest niesamowite. Mi się to bardzo podoba. Ludzie dzielą się na dwa. Albo cały czas kogoś przeprowadzają, albo przeprowadzą raz i to już zostaje. Ja jestem w tej grupie drugich osób. Przez pół życia słyszałam, a masz już jakiegoś kawalera? Teraz odpowiadam, no tak, chłopiec jak z obrazka malowany. I potem sobie nucę, to mój Batman, mój Romeo, on jest lepszy niż wideo. Próbowała tych wszystkich rzeczy i tak się w to wczuwała. I to mi pokazało, że i już wtedy <laughs> wiedziałam, że ja nie potrafię się skupić na jednej rzeczy. Znaczy potrafię, jak robię, ale żeby robić jedną rzecz do końca życia, no nie? Jak rozmawiałam wczoraj z moją siostrą, to ona mówi, no nie, Daria, trzeba być elastycznym. I ja mówię, kurczę, jestem elastyczna jak ta laska, która żarła gumę w łąki. Ja naprawdę się dostosuję do wszystkiego, ale ja potrzebuję czegoś, co mi da w życiu taką inspirację i motywację, bo inaczej ja będę tylko kruchą egzystencją, która będzie chciała oddać się mojej otchłani rozpaczy. I na co to komu? Właśnie, z tego wszystkiego zapomniałam, że ostatnio przecież były święta. Chciałam powiedzieć ho, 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 ale to nie te święta. To były święta, że tak powiem, z jajem. To była Wielkanoc i powiem Wam, że jak mam wybierać, to zawsze wybiorę Wielkanoc. Nie dość, że wiosna, piękna pogoda, luz, w sensie, że te święta są takie mm, słońce świeci, ty masz ładną sukienkę, możesz pójść z tym koszyczkiem albo i nie pójść, no i jest w ogóle wow. No to jest jeszcze, wiadomo, malowanie pisanek. Uwielbiam malować pisanki i Wy to wiecie od początku, to jest moja ulubiona tradycja. Ja bym naprawdę mogła cały rok je robić. Sam ten proces jest bardzo szybki. Trzeba się skupić, bo ten wosk szybko schnie i jakby musi się wtopić w skorupkę. Ja pamiętam, że w Bari tak trochę herezję odprawiałam, bo zrobiłam to na niegotowanych jajkach, a to zawsze trzeba jakieś milion godzin gotować, jakby ktoś chciał malować woskiem. Ale powiem Wam, że to też wyszło, bo po prostu ja wykorzystałam to do innych rzeczy, a jednocześnie święta były.
Mhm. No a tutaj wiadomo, gotowałyśmy. Taka tradycja, tak trzeba, to po Bożemu. Była jedna heretyczna pisanka. Wyszła ona z rąk Gustlika, który nigdy nie robił pisanek. Trochę moja wina, nasz komunikat gdzieś zatrzymał się w połowie. Jednak Gustlik był bardzo zaangażowany i zamoczył, bo to muszą być białe pisanki, je szybciej w farbie. I tak powstał niebieski wosk. Bo ja stwierdziłam, dobra, spróbujmy. Wydaje mi się, że to tak działa. Fizyki ani chemii dawno nie miałam, nie jestem ścisłowcem, także może się uda na dziewięćdziesiąt procent mojego logicznego myślenia, ale nie obiecuję. I faktycznie udało się. Namalowałam na niebieskim wosku i później zafarbowaliśmy to na chyba zielony i powiem Wam, wow, naprawdę ładny kolor wyszedł. I się śmieliśmy, że to taka heretyczna pisanka, że w ogóle nie można Dareckiemu pokazać, bo jak to tak? No bo ta tradycja pochodzi z jego domu, moja prababcia, babcia, tata. Także wszyscy to robili, teraz ja i dzieciaki. Także to idzie z pokolenia na pokolenie. Ta tradycja odhaczona. No i oczywiście mój ukochany lany poniedziałek. No ja wiem, ja wiem, istnieją ludzie, którzy psikają się perfumami, ale ogłaszam to wszemi wobec. To jest dla lamusów. U mnie się leje na wiadra. I to od zawsze, czy to na wsi, czy to w mieście, czy to w domu. Niezależnie, po prostu leje się wiadrami. Ja pamiętam czasy, kiedy Darecki chodził do kościoła z taką psikawką i po kościele lał ludzi. Ale żeby nie było, mamy to w genach. Mój dziadek był kiedyś w Ochotniczej Straży Pożarnej i w Śmigus Dingus zrobili sobie ćwiczenia strażackie. Tak, a co? Pół wsi było obrażone, drugie pół się śmiało, ale geny zostały. <laughs> I tak do tej pory, więc jak co roku była bitwa na Pięknej. Lało się wszystkim, czym się mogło. Byłam ewidentnie mis mokrego pod koszulkę i co ciekawe, byłam przekonana, że się rozchoruję potem, ale nie. Ja jestem po prostu niezniszczalna. Także uważam, że to są takie rzeczy, które sprawiają, że te święta są lepsze. I w ogóle takie kreowanie rzeczywistości, celebrowanie każdego dnia, bo wiecie, ja już ten cytat wspominałam tysiąc razy, żyje się dziś, właśnie dziś. Gdybyś żył tylko dzisiaj, to co byś zrobił? To jest z książki Astrid Lindgren. Dlaczego kąpiesz się w spodniach, wujku? No i co byś zrobił, jakbyś żył tylko dziś? No jakby nie wiemy, czy się jutro obudzimy tak naprawdę. Więc uważam, że nasze życie powinno być z tego względu ciekawe. Dla takie właśnie drobne rzeczy jak ucieszenie się z rysunku dziecka, albo po prostu oblanie się wiadrem wody. Czemu nie? I powiem Wam, że pierwszy raz od dziesięciu lat zaspałam. No zaspałam, zapomniałam o tym lanym poniedziałku. Dużo się działo, wiecie, też kmin dużo było, jakieś święta i tu, i u mojego lubego, wiecie. Wydaje się proste, ale weźcie to pogódźcie już po prostu, dramat. No zapomniałam. I pierwszy raz Darecki mnie zaskoczył w łóżku. No dobra, po dziesięciu latach, wcześniej też jak byłam mała, ale a, co to była za bitwa? Były tego dnia w sumie to nawet cztery bitwy, tylko czwarta nie była bitwą. Najpierw z Dareckim, później jak już się ocknęłam, bo ja jeszcze potem szarpnęłam sobie drzemkę, wiadomo. Fest nie mogłam spać w nocy, więc... No i potem klasyczna bitwa w przedpokoju, bo bez tego nie ma Wielkanocy. Trzecia bitwa, no to taka ogólno, <laughs> że tak powiem, społeczna, a pięknej właśnie. I ostatnia nie była bitwą, tylko takim wężykiem ludzi z perfumami, którzy psikali mnie, żeby mieć powodzenie u mężczyzn. Dziękuję, dziękuję. Nie trzeba było, oczywiście jestem bardzo wdzięczna za to. Jak wy spędzacie lany poniedziałek? Bo dla mnie to jest najlepszy event. Jakby może się wydawać, że to tylko woda, że to zaraz wyschnie.
Że na cholerę się moczyć, ale jak można być mokrym, to czemu nie? Ja jestem jak najbardziej za. Czy ja Wam wspominałam, że na tej fladze, którą uszyłam i nagrałam, jest Teodozja? Nie wiem, czy wiecie, kim jest Teodozja. Teodozja jest moją przyszłą kaczką. Marzę o kaczce z całego serca. To jest ptak, który będzie mnie kochał miłością prawdziwą. I ja go również będę kochać. I on przecież tak tupta, tak. I robi kwa i w ogóle jest takie mm. Więc kiedyś będę miała kaczkę i nazwę ją Teodozja, bo jakbym nazwała tak córkę, to by się na mnie obraziła. I dzisiaj dostałam od Margaret dwa ręczniczki, które miały być w teorii do rąk, w praktyce będą w antyramie. Pozdrawiam tych, którzy niedawno dowiedzieli się, czym jest antyrama. Ręczniczki, na których są kaczki. Znaczy kaczko-gęsi, nie wiadomo tak do końca. Do gęsi mam taki lekki dysonans jednakowoż, bo kiedyś ugryzł mnie w pup. No to nie jest chwalebny czyn, prawda? Też lekko może kiedyś dla niektórych wstydliwy, ale jednak tak się stało, więc jak widzę gęsi, mam takie a spoko, ale z daleka, ale kaczki, kaczki nie gryzą, kaczki kochają miłością prawdziwą. Także z jednej strony mam powieszoną flagę dariowości z Teodozją, a z drugiej strony mam takie trzy kaczuszki. I te kaczuszki tak mi trochę przypominają muszkieterów, ale no nie są muszkieterami, ale w mojej głowie są. Także będą mnie kaczuszki strzegły. Czuję się jak małe dziecko teraz. Swoją drogą, czy wy widzieliście moją nową okładkę? Mhm, nowa okładka. Nowa sesja i nowa seria. W ogóle wow, co to za innowacje. Nikt się nie spodziewał, nawet ja. A jednak, jeżeli chodzi o okładkę, naprawdę o niej marzyłam. To była jedna z rzeczy, którą zawsze chciałam jakoś tam zrobić, ale no niekoniecznie mi to wychodziło. Nie składała się, żeby ją stworzyć. Ona ma w końcu takiego pazura, nie wiem, czy zauważyliście. To jest coś takiego, Mm, że już taka jestem całkiem dorosła, to już nie jest takie fiu-biździu w głowie. Tutaj są takie poważne rzeczy, co mnie bardzo cieszy. Generalnie cała sesja z tym związana. No, efekty widzicie na Instagramie. No nie ukrywam, jestem z nich dumna, będę zarzucać nimi jeszcze przez jakiś czas. No, tego wszystkiego dokonał Gustlik. Tak, tak, zrobił przede mną prawie szpagat, żeby zrobić mi to zdjęcie, także proszę doceńcie to. Wejdźcie, oceńcie, dajcie serduszko. Mu będzie naprawdę serce również rosło. Tak, tak. On się nie spodziewał, że nagle jest fotografem, scenarzystą, reżyserem. On jest po prostu wszystkim, co się w życiu liczy. No i nowa seria, ale to ty dzwonisz, powstała w sumie przez to, że to zdjęcie jest z telefonem. Swoją drogą oryginalny telefon z lat trzydziestych. Wyobrażacie sobie? Ten telefon ma około sto lat. Wow, to był najcięższy telefon, jaki trzymałam, równocześnie najpiękniejszy na świecie. Czy można chcieć czegoś więcej? Ja bym w ogóle była za tym, nie używać smartfonów. Używajmy telefonów stacjonarnych. To były inne czasy. Ja pamiętam, kiedy dzwoniono do nas jeszcze z pracy taty czy coś, no to ja odbierałam, mówiłam, taty nie ma w domu, albo coś. I też było fajnie. Ktoś nie mógł się dodzwonić, to w końcu przychodzi i od razu kawka, ploteczki. A tak to jesteś w domu, zadzwoni. Najpierw na telefonie, potem na Messengerze, potem na Whatsappie, potem jeszcze na Instagramie. A, gdzie mu nie odbiera? No i po co? To się nazywa stalkowanie i męczenie ludzi dobrej woli.
To jest seria, która przybrała postać pierwszego scenariusza T Z W. Pierwotnie T Z W miało się zaczynać od cytatu, ja miałam go drążyć i drążyć i drążyć, aczkolwiek tak nie wyszło. Okazuje się, że mam większy słowotok niż przypuszczałam i tak powstała seria pięciominutowych, no może siedmiominutowych odcinków, inspirujących, motywujących na dobry dzień. Powiedzmy, że to jest w formie bonusu. No i powiem Wam, że bardzo mi się dobrze to nagrywa. Ciekawe jest to, że muszę się ograniczyć w tej formie, no nie? Bo mam ten deadline czasowy i muszę się tak skupić i sprężyć, nie odchodzić z dygresjami za daleko, ale jednak to jest dobra zabawa i plan pierwotny jest taki, że to będzie odcinek cotygodniowy, w sensie, ale to ty dzwonisz, a T Z W, te takie większe odcinki będą co jakiś czas. Pozbierajmy trochę tych dłuższych odcinków i cieszmy się tymi krótkimi. Co wy na to? No, myślę, że to jest całkiem spoko pomysł. Już ostatnia rzecz i naprawdę odchodzę. W sensie kończę odcinek. Czy wy też tak macie, że jak już tak jedziecie w jakąś trasę, to lekko się stresujecie, no bo jakby nie znacie tej trasy i zawsze wtedy mówicie, a dobra, nie stresuję się, bo mam G P S a. Ja też tak zrobiłam. Słuchajcie, kiedyś chciałam jakiś czas temu jechać z Sosnowca, ja wiem, z zagranicy, no to jest już poważna wyprawa, do Rudy. I myślisz sobie, no spoko trasa, no nie, dwadzieścia pięć minut. Mm-hmm. Przecież G P S odwalił taką manianę, że ja nagle zamiast dwadzieścia pięć minut skończyłam w ogóle w Chorzowie, musiałam jechać przez Chebzie również, przez co ja nie musiałam jechać. I zanim dotarłam do Rudy, byłam tak zdenerwowana, sfrustrowana i zmęczona. Po godzinie. Godzina, rozumiecie to? Bo G P S cały czas wyświetlał błąd sygnału G P S, szukam sygnał. A ja byłam jak, szukaj szybciej, ile mogę czekać. Więc nie powiedział mi o jakimś skręcie, ja już potem spanikowałam, bo nie wiedziałam, którędy. A jest taki rozjazd w Katowicach, że jak źle skręcisz na tym jednym skręcie, to potem jesteś w czarnej dupie. I oczywiście to zrobiłam tam, źle skręciłam. Pamiętałam, że tam, ale ten zaczął nagle się odpalać, że skręć w prawo, skręć w prawo, no to skręciłam w prawo. Okazało się, że myślał, że jesteśmy w innym miejscu na mapie. Na cholerę te satelity, dlaczego to tam jest? Mówię, dobra. Wczoraj miałam podobną trasę, dość długą, miałam deadline czasowy. I mówię, nie może mnie pokonać taka drobna rzecz jak sygnał G P S. Słuchajcie, wpadłam na przegenialny pomysł, poczułam się, jakbym trochę przeniosła się w czasie. Co prawda nie miałam atlasu w rękach, wiecie, tam na kolanach, tu jada, tu tam kartuję. Bo to wiecie, to nie było po kolei, to nagle musisz przeskoczyć z dwunastej na osiemdziesiątą piątą, potem znowu na siedemdziesiątą. Cyrk na kółkach. Ale wymyśliłam, że ja sobie na rączce lewej wpiszę wszystkie numery dróg. S osiemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt dziewięć, potem dziewięćset dwa, dziewięćset dwadzieścia pięć, tak żebym wiedziała, jak jechać, jakby się zdupcyło, bo ostatnio, jak już tak się zdupcyło na maksa, to już potem jeździłam po tablicach, nie? Na zasadzie, tam jest Ruda Śląska, dobra, tędy, to jest, to jest ostatni moment, dobra, skręcam tam, co też był głupim pomysłem, bardzo głupim pomysłem, ale wiecie, moja babcia też mówiła, kto drogi prostuje, ten w domu nie nocuje, więc ja sobie już piszę te drogi, <laughs> przygotowuję wcześniej. Czy wy doceniacie ten kunszt? Ja nigdy wcześniej nie przygotowałam się do drogi, po prostu wsiadałam, jechałam i mówiłam, ho, ho, ahoj przygoda. No, chyba się starzeję jednak. Albo oszczędzam na czasie, jedno z dwóch. A wy? Oszczędzacie na czasie, czy się starzejecie? Dajcie znać. Z tej strony Daria, to był podcast Tsunami z Wanny. Wielkie dzięki. Cześć!
Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, koniecznie zaobserwujcie T Z W. Możecie wpaść też na Instagram Impostora Official, gdzie wrzucam przypominajki o odcinkach. A jeżeli tak samo jak ja traktujecie ten podcast jako rozmowę z przyjaciółką, możecie postawić mi kawę. Będzie mi niezmiernie miło. Do usłyszenia, Impostora.